Piątek, jedenasty dzień listopada. Jacek Wiśniewski, witam Państwa. Zaczynamy informacje piotrkowskie. dziewięćdziesiąt trzy lata temu, po stu dwudziestu trzech latach niewoli, Polska odzyskała upragnioną niepodległość. Mieszkańcy Piotrkowa pamięć ludzi, którzy walczyli o wolną Polskę, uczcili podczas uroczystości zorganizowanych przed grobem Nieznanego Żołnierza. W Piotrkowie Trybunalskim, gdzie w okresie pierwszej wojny światowej mieścił się Departament Wojskowy Naczelnego Komitetu Narodowego, któremu przewodniczył generał Władysław Sikorski, obchody Święta Niepodległości rozpoczęły się mszą świętą w intencji ojczyzny. Po nabożeństwie poczty sztandarowe odprowadziła Miejska Orkiestra Dęta przed grób Nieznanego Żołnierza, gdzie odbyły się dalsze uroczystości rocznicowe.
Piotrków się zmienia, ale na szczęście nie zmieniają się zwyczaje piotrkowian. Jak co roku spotykamy się na miejskich obchodach Narodowego Święta Niepodległości, by z wdzięcznością wspominać tych, którym zawdzięczamy wolność. Wspominamy bohaterów narodowych, którzy swoje życie złożyli na ołtarzu ojczyzny. Wspominamy wszystkich, którzy wznosili do nieba błaganie: ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. Bo jak mówił marszałek Józef Piłsudski, naród, który traci pamięć, przestaje być narodem.
Przy asyście żołnierzy z Kompanii Honorowej dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej z Nowego Glinnika odbył się apel poległych oraz oddano salwę honorową. W dzisiejszych uroczystościach przed pomnikiem Nieznanego Żołnierza udział wzięli licznie zgromadzeni mieszkańcy. Jak mówili, to dobra lekcja patriotyzmu.
Święta Niepodległości, więc trzeba synowi pokazywać, uczestniczyć w uroczystościach. Po stu dwudziestu trzech latach tak odzyskaliśmy niepodległość. Trzeba to uczcić.
To jest, to jest naprawdę wzruszające, wzruszające po tylu latach, że mamy tak wolną Polskę i tak swobodnie możemy sobie tu przyjść i w ogóle to uczcić sercem, dużym sercem, naprawdę.
Dzisiejsze święto jest to tak naprawdę w dzisiejszych czasach ukazanie takiego patriotyzmu, bo choć wiemy, że młodzi ludzie tak naprawdę nie przeżyli tego, co nasi koledzy w latach właśnie czterdziestych, kiedy właśnie był okres wojny, więc wydaje mi się, że taki dzień, który jest, jest dniem upamiętniającym i wydaje mi się, że jest dobrą lekcją historii dla młodych ludzi.
Kwiaty przed grobem Nieznanego Żołnierza złożyli przedstawiciele władz miejskich, posłowie ziemi piotrkowskiej, kombatanci oraz delegacje szkół i organizacji działających w mieście.
Pomnik Nieznanego Żołnierza, przed którym corocznie odbywają się uroczystości związane ze świętem odzyskania niepodległości, w tym roku obchodzi jubileusz dwudziestolecia. Znajdujący się w centrum placu Kościuszki obelisk odbudowano w latach dziewięćdziesiątych z inicjatywy Towarzystwa Przyjaciół Piotrkowa Trybunalskiego.
Piotrkowski pomnik Grobu Nieznanego Żołnierza powstał w latach dwudziestych minionego wieku. Pomnik rozebrano w latach sześćdziesiątych na polecenie ówczesnych władz komunistycznych. trzydzieści lat później obelisk postawiono na nowo. W obecnym kształcie istnieje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. O jego odnowienie starało się Towarzystwo Przyjaciół Piotrkowa Trybunalskiego. Bryłę pomnika zaprojektował piotrkowianin Augustyn Sztuk. Kamień węgielny pod ten pomnik wbudowywał ksiądz biskup Adam Lepa. Jest ono zbudowane z granitu. Płytę główną zdobi orzeł. Konstrukcję uzupełnia znicz w kształcie krzyża Orderu Virtuti Militari.
Budowa postępowała dość szybko, ponieważ już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku uroczystości Narodowego Święta Niepodległości odbyły się już przy tym nowym pomniku. Także ten odbudowany, odrestaurowany pomnik Grobu Nieznanego Żołnierza w tym roku będzie miał równe dwadzieścia lat.
Przy piotrkowskim pomniku Grobu Nieznanego Żołnierza odbywają się ważne dla historii miasta i kraju uroczystości. Przy tablicy upamiętniającej poległych żołnierzy zawsze palą się świece.
W Piotrkowie uroczystości rocznicowe rozpoczęto już w czwartek wieczorem. W Wigilię dziewięćdziesiątej trzeciej rocznicy Święta Odzyskania Niepodległości licznie zgromadzeni w Piotrkowskim Muzeum mieszkańcy miasta wzięli udział w koncercie pieśni patriotycznych. Uroczystość na zamku rozpoczęto od oficjalnego nadania major doktor nauk medycznych Halinie Kępińskiej-Bazylewicz tytułu honorowego obywatela Piotrkowa Trybunalskiego. Pani major karierę rozpoczęła w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku od wstąpienia do Związku Walki Zbrojnej, późniejszej Armii Krajowej. W czterdziestym czwartym roku, przenosząc dokumenty dotyczące planowanego zrzutu w Żelechowie, została aresztowana przez Gestapo. Uwolniona z więzienia powróciła do służby jako łącznik i sanitariuszka dwudziestego piątego Pułku A K.
Dla mnie to odznacz... ten tytuł honorowego obywatela spełnia właściwie moje marzenia. Jestem szczęśliwa, dumna i tak jak powiedziałam, uważam to za wielki zaszczyt.
Tyle, co w naszej mocy i to w moim odczuciu jest naszym obowiązkiem, aby właśnie takie osoby uhonorować, aby takie osoby wyróżnić, aby takie osoby mogły świecić przykładem następnym pokoleniom.
Druga część wieczornej uroczystości to koncert pieśni patriotycznych wykonanych pod przewodnictwem chóru Jana Zręczna. W rozdanym przed koncertem śpiewniku znalazło się siedemnaście pieśni, które wspólnie odśpiewało kilka pokoleń piotrkowian.
W ubiegłym roku rozpoczęliśmy właśnie śpiewanie pieśni patriotycznych przy udziale czy przy prowadzeniu chóru Jana Zręczna i w tym roku ze względu między innymi na fakt, że spotkało się to z taką dużą aprobatą ludzi obecnych, w tym roku również zorganizowaliśmy tego rodzaju spotkania, aby w ten sposób zamanifestować dumę z tego, że jesteśmy Polakami.
Jestem i bardzo wzruszona, no, no, bardzo piękny wieczór. Dobrze, że tak się spotykamy raz, raz na rok, no bo to i chwila refleksji, no i wielka radość z przebywania razem, no i duma z tego, że, no, że możemy być właśnie razem w taki wieczór i, i świętować to ważne święto.
Przypomina o dniu zwycięstwa, o dniu niepodległości, a śpiew tego typu jest naprawdę wielce patriotyczny. Oby takich imprez było jak najwięcej.
Jest to oznaka na pewno naszego patriotyzmu, że musimy pomimo tak długiego okresu czasu od odzyskania niepodległości, musimy pamiętać o tym wydarzeniu i znać pieśni, które wtedy były śpiewane.
Po raz pierwszy wspólne śpiewanie pieśni patriotycznych z okazji odzyskania niepodległości zorganizowano w ubiegłym roku. Wówczas odbyło się też uroczyste wciągnięcie flagi na maszt Piotrkowskiego Zamku Królewskiego. Znajduje się w centrum Piotrkowa, a często bywa mijany przez przechodniów. Pomnik Legionów, bo o nim mowa w tych szczególnych dniach wart jest przypomnienia. Niewielka tablica upamiętnia ważne dla Piotrkowa fragmenty historii.
Pomnik znajduje się przy skrzyżowaniu ulic Piłsudskiego z Sienkiewicza. Niewielu z zatrzymanych przez nas przechodniów wiedziało, komu jest on poświęcony. Czy wie pan, co to za pomnik?
Wie pani, że nie, no tyle razy tu przyjeżdżam, czy tego, ale czego to się tyczy, jakiej tego to nie wiem.
Czy wie pan, co to za pomnik?
Nie wiem, właśnie to piszę wszystko, ale kogo to nie wiem.
Pierwsza wojna światowa.
Komu ten pomnik jest poświęcony?
No, bohaterom, obrońcom Piotrkowa i w ogóle tym walkom wszystkim, jakie były yy, na terenie naszego tutaj, na terenie ziemi piotrkowskiej, tak to mogę powiedzieć.
Upamiętnienie legion, legionów, które się tam kiedyś, kiedyś odbywało, no już nas jeszcze nie było, ale niektórzy byli już, prawda, także to jest bardzo dobre, pomysł był dobry, ładne wykonanie, uważam, jest polsko godły, trzeba się nim ukłonić i bardzo fajnie.
Pomnik, jak wskazuje napis wyryty na tablicy, przypomina o działalności Departamentu Wojskowego Naczelnego Komitetu Narodowego oraz Komendy Legionów Polskich w czasach pierwszej wojny światowej.
Jest związany konkretnie z rolą Piotrkowa, ogromną rolą, jaką Piotrków odegrał w okresie pierwszej wojny światowej w latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście. Piotrków był ważnym ośrodkiem polityczno-wojskowym, szczególnie wojskowym. Tutaj znalazł swoją siedzibę Departament Wojskowy Naczelnego Komitetu Narodowego. Tutaj mieściła się Komenda Legionów przez pewien czas. Ponadto W okolicach Piotrkowa powstały dwa pułki legionów, które właśnie z tego miejsca wyruszyły później na wojnę, walczyły w Karpatach.
W drukarni Departamentu Wojskowego Naczelnego Komitetu Narodowego drukowano ulotki i lokalne gazety. Tutaj powstawały publikacje między innymi generała Władysława Sikorskiego czy Marii Dąbrowskiej. Pomnik ufundowała Rada Miasta Piotrkowa. Tablicę posadowiono w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w dniu rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości.
Historia Związku Harcerstwa Polskiego w regionie piotrkowskim sięga lat wojny. Założyciele tych środowisk mają niemały wkład w odzyskanie przez Polskę wolności. Ale harcerstwo to nie przeżytek, przekonują druhowie. Co to znaczy Z H P? Piotrkowscy harcerze pokazali na otwartej dziś w Miejskim Ośrodku Kultury wystawie. Mundur, a na nim harcerska lilijka. Bycie druhem to nie relikt przeszłości, mówią piotrkowscy harcerze.
Harcerzem być jest fajnie, ponieważ e, uczy się bardzo dużo rzeczy. E, Szyfry, węzły, ko- używanie kompasu.
Można poznać wielu nowych ludzi, e, rozwijać się społecznie przede wszystkim, kształtować swoją postawę. No wiadomo, harcerstwo wymaga wyrzeczenia od pewnych e, rzeczy, która zwykła młodzież, na które zwykła młodzież może sobie, dajmy na to, pozwolić, chociaż niekoniecznie powinna, a my mamy te, e, regulamin tak jakby.
Tak, to jest styl życia. Z, właśnie zobowiązuje do wielu rzeczy, ale jest też super zabawą. No, bardzo jest na obozach fajnie.
Harcerski styl życia na wystawie zatytułowanej Harcerstwo na ziemiach piotrkowskich na przełomie ostatnich lat pokazano na kilkunastu planszach. Wśród nich pojawiły się między innymi zdjęcia z obozów oraz harcerskich wypraw. Druhowie pochwalili się także pamiątkami skrzętnie zbieranymi i przechowywanymi przez kilkadziesiąt lat istnienia piotrkowskich skautów. Wszystko po to, by pokazać, że mimo wieloletniej tradycji harcerstwo idzie z duchem czasu.
Bardzo dużo osób tak myślało, tylko w dobie internetu, w dobie tego, co nas w tej chwili otacza, chyba zaczynamy wracać do pewnych rzeczy, które stały się pewnego rodzaju symbolami wcześniejszych czasów, tak? Dzieci, dzieci w tej chwili bardzo mm, nieładnego określenia użyję, rajcuje las, rajcują wędrówki piesze, rajcują rzeczy, które nie są związane z technologią, z nowoczesnością. Zaczynamy wracać do takich e, naszych podstaw, podstaw funkcjonowania każdego człowieka.
Otwarta dziś wystawa, na której można poznać część najnowszej historii Piotrkowskiego Związku Harcerstwa Polskiego, czynna będzie przez najbliższy tydzień. Do oglądania wystawy harcerze zapraszają w godzinach otwarcia Miejskiego Ośrodka Kultury. Już za chwilę zapraszam na spotkanie z księdzem Tomaszem Estkowskim, a w dzisiejszym wydaniu Informacji Piotrkowskich to wszystko. Dziękuję za uwagę, życzę miłego weekendu. Do zobaczenia.
Miesiąc listopad to miesiąc, w którym wspominamy naszych zmarłych. Polecamy ich w modlitwie Kościoła zwanych wypominkami. To czas rocznicy narodowej, która już za nami. To czas, kiedy Kościół w swoim czasie dobiega do końca roku liturgicznego. Dlatego i Ewangelia Chrystusowa stawia nam dzisiaj przykład człowieka, który posiada talenty. Wzywa król do siebie różnych ludzi, którym ofiarował kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt różnych talentów, prosząc, aby ci zarabiali nimi, aż wróci. I wtedy dokona ostatecznego rozliczenia. I jak Ewangelia mówi dalej, jeden przyniósł puszczone w obrót drugie zarobione talenty. Ale przyszedł taki, który nic z tym nie zrobił. Po prostu zakopał dar, który otrzymał od swojego Pana. Myślę, że każdy z nas posiada jakieś predyspozycje. Przede wszystkim te zewnętrzne, którymi dzieli się z drugim człowiekiem, dzięki którym czyni życie łatwiejszym, może po trosze i przyjemniejszym. Ale Bogu chodzi przede wszystkim o dary duchowe, którymi tak trzeba zarządzać, żeby przynosiły przede wszystkim duchowy pożytek, a nigdy szkodę. I myślę, że warto sobie też uświadomić jedną sprawę, że przed Bogiem nie trzeba się bać stanąć, ale należy się bać stanąć przed Bogiem z pustymi rękami. Żebyśmy nie wstydzili się później tego, że usłyszymy od Niego, co zrobiłeś z darami, które ode mnie otrzymałeś. Niedziela, która stawia nam człowieka obdarzonego darami. Każdy otrzymuje dar, ale co z tymi darami robimy?